Co? Rwiemy tak? Terapia i tożsamość. Terapia i tożsamość. To będzie terapia przez tożsamość. W Radiu Nowa Huta, w Radiu Nowa Huta, w w w kropka radio n h kropka p l. W każdą środę od godziny dwudziestej. W każdą środę od dziesiątego lipca od godziny dwudziestej. Będziemy rozmawiać o tym, co lokalne, o tym, jak wygląda e, kondycja naszej nowohuckiej tożsamości. Będziemy jej poszukiwać. Już dziesiątego lipca zapraszam na pierwszą audycję Terapia przez Tożsamość w Radiu Nowa Huta. Moimi gośćmi będzie dwóch Marcinów. To będzie Bzyk i Guzik, a jak Bzyk i Guzik, to oczywiście dużo dobrej muzyki W H E, jak również rozmowy z tymi dwoma koleżkami o tym, co sprawiło, że tak mocno identyfikują się z Nową Hutą. Każda środa, godzina dwudziesta, to będzie Terapia przez Tożsamość.
Wow.